Od wieży lotniska zachodni wieje wiatr, na niebie rozbłysły rakiety. W stalowym rumaku otwiera się właz i widać czerwone berety. W stalowym rumaku otwiera się właz i widać czerwone berety. Przeskakać nam trzeba, nie bajka, no cóż, na pasach A N czekają. Zabieraj więc, bracie, spadochron i nóż, koledzy w samolot wsiadają. Zabieraj więc, bracie, spadochron i nóż, koledzy w samolot wsiadają. Silniki zawyły i A N się wzniósł i już wysokości nabiera. Żołnierze się wszyscy do skoku szykują, dowódca nam sam włas otwiera. Żołnierze się wszyscy do skoku szykują, dowódca nam sam włas otwiera. Już skoczek wyskoczył, spadochron otworzył, a nad nim się czasza kołysze. Niech ciągnie on linki i leci ku ziemi, a w uszach ma rozkaz i ciszę. Niech ciągnie on linki i leci ku ziemi, a w uszach ma rozkaz i ciszę.
Panie ministrze.
E, Janek, chodź.
Pierwsze skoki wykonywano z wieży spadochronowej w Nowej Hucie, a następnie z samolotu na lotnisku w Balicach. Już ósmego listopada rozpoczęto szkolenie. szesnastego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku jednostka wojskowa czterdzieści jeden piętnaście przedyslokowana została z Krakowa do Niepołomic.
W maju tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku dowódca szóstej Pomorskiej Dywizji Powietrzno-Desantowej wydał rozkaz zorganizowania szkoły podoficerskiej w Niepołomicach. czternastego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku cały stan osobowy jednostki otrzymał berety koloru bordo. dwunastego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku dowódca Warszawskiego Okręgu Wojskowego generał dywizji Józef Kuropieska wręczył jednostce sztandar wraz z aktem nadania. piętnastego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku cały stan osobowy jednostki otrzymał emblematy koloru bordo z wyszytym spadochronem. Emblematy noszone były na lewym rękawie munduru. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku żołnierze jednostki wojskowej czterdzieści jeden piętnaście biorą czynny udział w misjach pokojowych Organizacji Narodów Zjednoczonych. Oprócz przeszkolenia spadochronowego żołnierze jednostki wojskowej czterdzieści jeden piętnaście przechodzą kurs wspinaczki wysokogórskiej oraz kurs jazdy na nartach. W zakresie współzawodnictwa na szczeblu szóstej Brygady Desantowo-Szturmowej jednostka wojskowa czterdzieści jeden piętnaście co roku zajmuje czołowe miejsca.
Nowakowski.
Ale no, ale ten nasz dowódca.
No, Jakimowicz.
Jakimowicz. A nie ma tylko dowódcy kogo, Bojdaka nie widać.
Bojdak stoi tu, stoi, przy trybunie. Bo Bojdak
A ojciec, ojciec chrzestny, ojciec chrzestny.
Panowie, chyba od generała Maczka rozpoczniemy możliwe, co? Za mało miejsca.
Proszę?
Panowie, króciutki kroczek. W odległości, żeby zatrzymać
Niby nie bezpośrednio, ale
<laughs>
Nie przyjedzie.
W dolnym lewym herb miasta Niepołomic. W dolnym prawym znak Stowarzyszenia Sokół. Głowica sztandaru wykonana została zgodnie z artykułem piętnastym ustawy o znakach Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej.
Batalion, baczność! Batalion na prawo! Panie ministrze, dowódca szóstego batalionu, major Nieżałowski, melduje batalion na uroczystej zbiórce z okazji wręczenia sztandaru.